19 plus.
Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19 plus.
Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19 plus.
Hej, powiem wam, że nie mogę dojść do siebie po tym, co się wczoraj przydarzyło Ali. Na szczęście policji udało się złapać tych zbirów od Adriana. Jest też szansa, że dotrą i do niego. Mam nadzieję, że już nigdy nie wyjdzie z więzienia. Aluś, trzymaj się. I jeszcze jedno. Właściciel uparł się i wyrzuca Kacpra i spółkę z mieszkania, ale nikt cię nie obwinia. Wszyscy jesteśmy z tobą, pamiętaj.
Przecież to straszny bandyta. Ala, boję się o ciebie. Rozumiesz to?
Od czasu napaści na Alę Sebastian nie odstępuje dziewczyny na krok. Widzi, że Adrian nie żartował i naprawdę ma zamiar zemścić się na niej za to, że zeznawała przeciwko niemu i dlatego trafił do więzienia.
Nie pomaga mi tu jej panikowanie. Tak już sama z siebie jestem przerażona. A jak on mnie kiedyś, nie wiem, dorwie.
Ala, na razie po prostu nigdzie nie wychodź i niech stale ktoś z tobą jest.
No ale jak długo to jeszcze potrwa?
Złapią go, zobaczysz.
I Seba, ty nie musisz jechać po Elę do szpitala?
Mam jeszcze chwilę.
Nie, wiesz co, jedź. Bo wy i tak już macie wystarczająco przechlapane przeze mnie, bo już nie macie teraz gdzie mieszkać, więc niech chociaż ona na ciebie nie czeka, okej?
Ala, wszyscy ci mówili, żebyś się tym nie przejmowała.
No ale jak tu się tym nie przejmować? Jedź, ja sobie dam radę, moi rodzice są na dole, wszystko będzie spoko. Serio.
No okej, dobra, to lecę. Pa.
Dzięki. Seba? Słuchaj, nie wychodź, nie. Przed domem jest jakiś dziwny koleś. Nie, jest sam.
Czekaj. Poczekaj. Okej. Widzę. Na razie. Czego tu chcesz?
Cie, co będziesz na mnie napadał, gościu?
Co ty tu robisz?
A jak myślisz, geniuszu? Czekam na Alę, ktoś ją musi do szkoły odprowadzić, tam grasuje jakiś świr.
Przeraziłeś ją tylko, widziała cię z okna.
Nie chciałem, ale nikt nie będzie na nią napadał z nożem.
Ten świr to jej ex i lepiej trzymaj się od tego z daleka.
Jej ex!
A co on jakiś że na nią z nożem będzie naskakiwał?
Nie tylko. Napadł na nas jeszcze raz, jak wracaliśmy do mieszkania na Starego z jakimiś swoimi przydupasami.
Co ty gadasz?
Tak, to jest koleś, który zwiał z więzienia. Sprawa jest na policji, to jest grubsza sprawa. No naprawdę, Frodo, nie pakuj się w gówno.
A jak ona się czuje?
No jak? Przerażona jest.
Ty, ale ty nie powinieneś z nią teraz być?
No, jej rodzice wrócili, a ja muszę jechać po Elę do szpitala.
Dobra, no ale... Kurde, wiesz co, ja się tym wszystkim zajmę. Ja jej będę pilnował.
No, dobra, w sumie jakbyś miał na nią oko.
Tak zrobię. Ty leć, bo się spóźnisz. Ja się tym zajmę.
Dobra, dzięki.
Kim jest ten twój ex? Porąbało go, że będzie ci nożem groził?
Cześć, tak w ogóle.
Myślałem, że to jakiś zwyrol, co stoi pod szkołą i dzieci obserwuje, ale Seba powiedział mi, że ty go znasz.
No tak, znamy się niestety po prostu. Myślałam, że jest mniej szalony.
Świetnie. Dobra, nic się już nie martw, ja się wszystkim zajmę. Będę cię pilnował od teraz.
Co ty robisz?
Zainstaluję ci aplikację, dzięki której będę wiedział, gdzie jesteś o każdej porze dnia i nocy.
Ale po co mi coś takiego?
Nie przejmuj się, jak będziesz chciała, to będziesz mogła to wyłączyć. Skoro chcę cię chronić, to chyba muszę wiedzieć, gdzie jesteś, tak?
Dzięki.
Boże. A tak w ogóle... Jak się nazywa ten popapraniec?
Alu?
Dzień dobry.
Dzień dobry. No, myślę, że chyba powinnaś zamykać drzwi.
O, właśnie, powinnaś zamykać drzwi, tata ma rację. Rozmawialiśmy właśnie z Alą o tej całej sytuacji. Nie macie się już czym przejmować, ja się tym wszystkim zajmę.
No, od pilnowania w tym kraju to jest policja.
Ja będę jej pilnował.
A poza tym Ala ma rodzinę i bardzo cię proszę, nie mieszaj się w te sprawy.
Ta, jasne.
Tato, proszę cię.
No ale co, no jeżeli będzie potrzeba, to ja ciebie obronię. A ty chyba musisz już iść.
Dobra. Do widzenia. Jakby co, Ala, to wiem, gdzie jesteś, nie?
No, my też musimy iść, chodź zbieraj się.
No ale dokąd?
Jak to dokąd? Na komisariat.
No ale przecież ja rozmawiałam z policjantami wczoraj, ja teraz mam zajęcia w szkole tańca. Ja nie mogę ich odwołać, po prostu.
Nie, nie, nie. Wczoraj to ty złożyłaś zawiadomienie, a dzisiaj musisz złożyć wyjaśnienia. Chodź i weź kanapkę.
Halo, halo, szukamy lokum, więc jak macie namiary na jakieś fajne mieszkanie dla kilku smętnych ludzi mnie, to dajcie znać.
Jakich smętnych.
No właściciel nie odpuścił. Musimy się spakować i dzisiaj zebrać, no także potrzebujemy naprawdę czegoś na szybko.
No a mieszkanie ze mną albo w pobliżu mnie to dodatkowa atrakcja, także korzystajcie!
Piszcie, dzwońcie, dawajcie znać cokolwiek. Dzięki.
W mieszkaniu panuje chaos, bo przyjaciele muszą w pośpiechu je opuścić. Mela i Lena postanowiły wpaść i pomóc w przeprowadzce.
Idziesz, bo mówiła, że cię przygarnie na kilka dni.
Tak, najpierw załatwiłem pracę, a teraz to. Nie wiem, jak się jej odwdzięczę.
Od tego są były żony.
Słuchajcie, muszę lecieć. Trzymajcie się. Pa.
Pa. Cześć.
Hejo.
Hej.
Patrzcie, ile mamy tych rzeczy. To jest normalnie jakieś przegięcie.
Niedawno się wprowadziliśmy, a już jest ich mnóstwo.
Jezu, i jeszcze wy. Tak jakby ta przeprowadzka to było mało.
Też się cieszę, Iwona, że cię widzę.
Dobra, nie zwracaj na nią uwagi. Tak będzie najlepiej. Zuza, Kacper, bo Helenka chce wam coś powiedzieć.
Tak?
Tak, bo ja wiem, że Rafał idzie do Kasi, no i Seba zabiera Elę do mamy. No i tak sobie pomyślałam, że wy nie macie się gdzie podziać teraz.
No raczej.
No więc wpadłam na pomysł, że może będziecie chcieli u mnie się zatrzymać na jakiś czas.
Poważnie? Serio? Jezus, Lenka, dzięki, no. Myśleliśmy o tobie, ale nie chcieliśmy ci robić kłopotu.
Nie no, coś ty, jaki kłopot.
Dzięki, Lena. Właściwie szukaliśmy czegoś we trójkę, nawet nagraliśmy o tym vloga.
Ale czemu na mnie patrzysz? Zuza, nie żartuj sobie. Nie ma opcji, po prostu nie zamieszkam ze Srelanią.
A czy ktoś cię zaprosił?
Iwona, no sorry, ale ja tak sobie nie wyobrażam za bardzo, że wy razem.
No ale nawet nie masz mnie za co przepraszać, ja bym się w życiu na to nie zgodziła. Jezu, aż mi trzęsie na samą myśl. No a wy jak chcecie, to się przeprowadzajcie. Bardzo proszę.
No, Zuza sama wie.
Dobra, nieważne. Słuchajcie, zbierajmy się, co?
Pomożecie mi z rzeczami?
Jasne. Tak, jasne, to trzeba znieść wszystko na dół. Aha, jeszcze rzeczy Eli, bo Seba prosił, żeby je zabrać.
To słuchajcie, Lena, to pomóżcie Kacprowi, a ja pójdę spakować Elę.
Wow, co ja mam wziąć?
Iwona...
No co jest?
Słuchaj, bo mi tak trochę głupio, bo ja i Kacper zamieszkamy u Leny, a ty... Co będzie z tobą?
Nie, spoko. Ja mam jeszcze jakieś 1000 opcji.
No ale gdzie?
Jezu, nie wiem, no. Myślałam, że pojadę na parę dni do mamy, a później czegoś razem wspólnie poszukamy, prawda?
Iwona, jesteś pewna do mamy? Przecież ty nie chciała już tam wracać.
No, dobra, nie dramatyzuj, przecież mówię, że to tylko parę dni, a poradzę sobie jakoś.
No Iwona, ale twoja mama...
Dobra, przestań. Idź, zajmij się tym, czym miałaś się zająć, nie wiem, tam rzeczami Eli. No idź.
Ela czuje się już lepiej i dziś opuszcza szpital.
Ta piżama to twoja?
Nie wie jeszcze, że nie ma gdzie wracać, bo właściciel mieszkania ich wyrzucił.
Ela, bo ja muszę ci coś powiedzieć.
No bo po tej wczorajszej aferze z Adrianem to właściciel wyrzucił wszystkich z mieszkania i w sumie nie możesz tam wracać.
Jezu.
Ale Ela, nie denerwuj się. Nie denerwuj się, wszystko będzie okej. My zresztą już będziemy czegoś szukać, ale na razie zabieram cię do siebie. Pomieszkamy parę dni u mojej mamy.
Jaką mamy? A ty jej mówiłeś o tym wszystkim? No, o tym, że usunęłam ciążę i że byłam potem chora.
Nie, nic nie mówiłem. To jest zamknięta historia i naprawdę nie wracajmy do tego.
Nie wracajmy.
Wiesz co, zawiozę cię do domu, pojadę do pracy, wrócę po lekcjach. To porobimy coś wieczorem fajnego, co?
Pani Tkaczyk?
Tak.
Proszę ze mną, wypis jest gotowy.
Już idę.
Okej, to ja będę czekał przy dyżurce, wezmę torbę.
Dobra, to pa.
Siema, masz chwilę?
Jezus, chłopie, jak ty żeś mnie wystraszył.
Musimy pogadać.
Co ty tu robisz? Miałeś Ali pilnować.
Tak, ale jej ojciec mnie wywalił. Chodź, musimy pogadać.
Ale ja czekam na Elę.
Dawaj. To dobra, to może za moment. Słuchaj. Muszę wiedzieć wszystko o tym jej ex.
Ale co ty chcesz o nim wiedzieć? Gość jest porąbany i tyle.
Dobra, jak się nazywa?
Adrian Nutkowski.
Jest z Krakowa?
Nie, z Zabierzowa.
Dobrze, no ale ma tu chyba jakichś znajomych, tak?
No nie wiem, na pewno jakichś znajomych ma, przecież robił z nimi te wszystkie akcje, no ale nie wiem, z kim się zadaje.
Jakie akcje? No mów!
No podpalali pub, zbierali materiały wybuchowe na policjantów, wiesz, takie antysystemowe historie. Gość jest chory. No ale policja go szuka i znaleźć nie może, no to może lepiej nie pakuj się w to, co?
Wiesz co, daj spokój. Poza tym nikt mi nie będzie straszył mojej Ali, wiesz?
Dobra, nie zgrywaj może kowboja.
Weź, nie praw mi takich morałów. Ja spadam, nara, dzięki.
No Frodo, co ty
Ale ja naprawdę mam nadzieję, że to tylko na kilka dni.
Rafał wprowadza się do Kasi, z czego oczywiście nie jest zadowolona była teściowa chłopaka. Kobieta nie wyobraża sobie życia pod jednym dachem z Rafałem, a poza tym wciąż boi się, że Kasia do niego wróci.
Słuchaj, mama była w stanie dopłacać ci do pensji tylko po to, żebyśmy razem nie pracowali. A teraz się tutaj wprowadzasz, pracujemy jednak razem. No i wiesz, i mama się boi, że my się spikniemy.
Nie no, proszę pani, przecież my się tylko przyjaźnimy, tak? Kasia im pomaga.
No widzę, jak was do siebie ciągnie, widzę.
<laughs> Nie no, ale każdy ma swoje życie, nie wrócimy do siebie.
No, jakie życie? No powiedz mi o tym. Ciebie właśnie rzuciła dziewczyna, Kaśka jest sama, teraz razem zamieszkaliście, no idealna sytuacja.
No ale przecież no, Kasia jest zakochana w swoim szefie, więc to...
Witku?
Rafał!
A to mama nic...
Jezu.
Ja pójdę po resztę rzeczy.
Kaśka? Kaśka, ty jesteś zakochana w Witku? Kaśka, no powiedz, podoba ci się on?
Nie, mamo, nie, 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 w ogóle o tym nie gadajmy i nie ma tematu, dobra?
Jezu, to jednak prawda. Matko Boska, no.
A w ogóle, co ty tak to przeżywasz?
Jezu, no, ale Kaśka, wy nie powinniście być razem, no.
Bo?
Bo jest twoim szefem, bo jest od ciebie dużo starszy.
Przepraszam, a ty nie pamiętasz, jak swatałaś mnie z Krzysztofem? Jakoś, nie wiem, nie przeszkadzała ci wtedy ani różnica wieku, ani to, że pracujemy razem.
Ale to zupełnie inna sytuacja, córko.
Wiesz co, ja cię zwykle nie rozumiem, ale teraz to już kompletnie nie wiem, o co ci chodzi. Ale nie martw się. Nie, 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 nie będę z Witkiem.
No i bardzo dobrze, chociaż w tym jednym się zgadzamy.
To jest Ala, ja jestem jej ojcem. Mieliśmy się zgłosić w sprawie tego wczorajszego napadu.
A, tak, sprawa Adriana Nutkowskiego. Proszę. Prowadzimy śledztwo. Na razie nie udało nam się go złapać.
No, ale skontaktowaliście się z jego rodziną. No, Ala wie, gdzie mieszka jego mama.
Tak, ja mogę podać adres.
Proszę państwa, my też już to wiemy. Proszę pamiętać, że to jest zbieg z więzienia, już dawno po przepustce. My na to mamy procedury.
No tak, tylko on do tej pory jest na wolności, a to może jakaś ochrona dla mojej córki albo coś w tym rodzaju.
W sytuacji pana córki nie ma takiej możliwości.
No ale przecież on może mnie dorwać w każdej chwili. Zresztą raz to zrobił z nożem. Przecież mógł mnie zabić.
Możemy monitorować określone miejsca i osoby, prowadząc działania operacyjne i to właśnie będziemy robić. Proszę ze mną, złoży pani zeznania. A pan zaczeka tutaj. Proszę.
Kacper i Zuza odwożą Iwonę do mieszkania jej mamy. Zuza czuje się głupio, że zostawia przyjaciółkę, ale Iwona udaje, że wcale nie przejmuje się tym, że straciła dach nad głową i musi wracać do matki, z którą nie utrzymuje kontaktu.
Myślę, że to jest na pewno dobry pomysł, żebyś znowu zamieszkała z mamą.
A czemu nie?
No właśnie, to jest bardzo dobry pomysł. Dobra,
Weź już przestań gdakać, Zuza, bierz torbę. Które
Ale Kacper, ja naprawdę sobie poradzę.
Kacper, może Iwona rzeczywiście sobie poradzi, co?
No co ty?
Tak.
Ale sama będziesz to wnosić?
Tak, poradzę sobie. Kacper,
Małkowska, chcę ci pomóc.
Ale poczekaj, ja sobie na pewno poradzę.
Iwonka, co ty tu robisz?
Cześć, mamo.
Pomóżże mi, przecież mi się to wszystko
No popatrzcie, patrz, Iwonka przyjechała.
Dzień dobry.
O, i Zuzia też jest. No też cię nie widziałam dawno. Pamiętasz Mietka? Przychodził do mnie, teraz mi pomaga w remoncie. Chłop się w domu przydaje.
Jako podobna do mamy. Jeszcze bestyjki jedna.
Dobra, mamo, mam problem z mieszkaniem i muszę na parę dni wrócić do domu, także wychodzicie gdzieś, bo chciałabym zanieść rzeczy.
Ale jak to, gdzie?
No, do mojego pokoju.
Ale właśnie ci mówię, że w twoim pokoju śpi Mietek, bo robimy remont.
Razem śpimy z Mariolką.
Świetnie. A nie mogłaś mi wcześniej powiedzieć, przecież to jest mój pokój.
A płacisz za niego, bo Mietek płaci.
Dobra, możemy stąd iść?
Ale...
Proszę, chodźmy stąd.
Co ty sobie myślisz? 2 miesiące się nie odzywasz? Gówniara jedna, dorosła jest, myśli, że ja ją utrzymywać będę.
Mariolka.
Zostaw tą lodówkę, idziemy.
Iwona, mówiłam ci, że to kiepski pomysł.
Na pewno lepszy niż mieszkanie z Melą. Kacper, możesz zabrać to pudło? Wrócę po niej, jak coś znajdę.
No ale gdzie się podziejesz?
Nie twój interes. Coś sobie znajdę.
No ale dokąd pójdziesz, Iwona?
Jezu, gdziekolwiek. Jaki macie z tym problem?
No to może zamieszkaj z nami u Leny. Słuchaj, to jest idealny moment do tego, żebyś w końcu pogodziła się z Melą.
No. Mhm. Świetnie, naprawdę. Już wolałabym mieszkać pod mostem. Nara.
Iwona, czekaj. Nie wiedziałem, że masz taką sytuację.
Niby jaką?
No z twoją mamą i w ogóle.
Jak komuś powiesz, to cię zabiję, rozumiesz?
Niech pani będzie z nami w kontakcie. I gdyby coś się działo niedobrego, to proszę natychmiast dzwonić.
Ala złożyła zeznania przeciwko Adrianowi. Wciąż bardzo się go boi i nie wierzy, że mężczyzna da jej w końcu spokój.
Dostałam SMS od Frodo. Mówi, że ma jakiś prezent?
Ale prezent? Słuchaj, ja nie chcę słyszeć o tym kryminaliście. Słuchaj, ja chyba poproszę kogoś, żeby cię zaczęli chronić. To od tego jest policja, prawda?
Zatrzymajcie ich! Bierzemy go.
Frodo go tu przywiózł, widziałeś?
Spokój, nie pajacuj.
To jest Adrian, to...
Widzę. Spokój, nie pajacuj!
Nie możesz powiedzieć o tym, że to był Frodo.
No, słuchaj, ja nie będę kłamał. Powiem to, co widziałem.
A co widziałeś? Widziałeś go w tym samochodzie? Bo ja nie.
Ala, przestań.
Proszę cię, tato, on to zrobił dla mnie. Po prostu powiedz, co widziałeś. On nie jest kryminalistą, ja nie chcę zeznawać przeciwko niemu. Proszę.
No dobrze.
Dzięki. Wiesz, co zaraz będzie? On znowu trafi za kratki, a ja będę mieć wreszcie święty spokój.
Ala.
Cześć, Sara.
Hej.
Słuchaj, bo... Dobra, powiem wprost. Mam problem. Nie mam gdzie mieszkać. Mogłabyś mnie gdzieś przenocować?
Słuchaj, ciężko, bo ja cały czas mieszkam z mamą, a teraz większość czasu spędzam u Krzyśka.
A może mogłabyś wrócić do domu, chociaż na parę dni. Przecież ty nawet Krzyśka nie lubisz.
Ale u Krzyśka jest fajnie, a mama mi zacznie suszyć głowę, rozliczać z każdego spóźnienia.
No, doskonale wiem, jak to jest ze starymi, także ja na pewno do matki nie wrócę. Słuchaj, może mogłabyś zapytać Krzyśka, czy mogłabym się u niego zatrzymać, chociaż na parę dni.
Słuchaj, no może być ciężko, bo my sami jesteśmy krótko, wiesz, nie wiem jak to...
Okej, rozumiem. Dobra, sama czegoś poszukam. Dzięki.
Iwona, zaczekaj. Krzysiek, możesz tu podejść na chwilę?
Dobra, zaraz skończymy, okej?
Ja akurat do Irasa sobie zadzwonię.
No co tam?
Słuchaj, jest problem, bo Iwona nie ma gdzie mieszkać.
No, koleś wyrzucił nas z mieszkania, no i...
No właśnie coś mi chłopaki mówili. No i co teraz?
No i chciałam się ciebie zapytać, czy byłaby możliwość, żeby zamieszkała u nas, u ciebie na chwilę.
U nas?
No.
Oskar!
No, co jest?
Mamy nową współlokatorkę.
Ty, stary, Krzychu mówi, że będziemy mieli nową dupę na mieszkaniu. Ty dawaj, mów kogo, dam ci na głośno mówiący.
Mnie!
<laughs> A, to dobre jest, stary, że Małkowską. Słyszysz, mówi, że Małkowską.
Ja pierdzielę, prezes, nie rób nawet sobie, chłopie, takich jaj. No przecież ja na zawał zaraz pierdyknę. Boże, co ja mam iść z Małkowską za ścianą, chłopie?
Poważnie? Że ona ma z nami mieszkać?
No na pewno, po moim
Tak, wprowadzam się dzisiaj.
Frodo? Cześć.
O, jesteś. Hej.
Kurde, ja ci naprawdę bardzo dziękuję za to wszystko. <laughs> To było... Wejdziesz na górę?
Nie, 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 ja tylko na chwilę w zasadzie przyszedłem zapytać, co u ciebie. Wszystko w porządku?
Tak, jest naprawdę super. Jak ty to zrobiłeś?
A, tam uruchomiłem parę kontaktów, pozbierałem informacje i tyle.
Bo to jest <laughs> niezła historia w ogóle, wiesz? No i wiesz, że ja teraz mogę spać spokojnie dzięki tobie?
No widzisz, chyba o to chodziło, nie?
No.
Także teraz jesteśmy kwita. Ty uratowałaś mi życie, ja ci pomogłem. To tyle. Zwijam się.
No.
Hej.
Zaczekaj, czekaj.
Co jest?
Ja naprawdę chciałam ci podziękować i po prostu jestem pod wielkim wrażeniem tego, co zrobiłeś. No i tylko z tobą czuję się bezpiecznie.
Wiesz co, Lalka, nie patrz na mnie takim wzrokiem.
Co?
No nie patrz na mnie takim wzrokiem. Patrzysz tymi wielkimi oczami, ale już raz dałaś mi kosza, także... Sorry, ale ja się zwijam, muszę... Spadam na jakiś czas. Tak będzie lepiej.
Ale gdzie wierzysz?
Na wszelki wypadek, nie wiem, gdzieś zniknę.
No ale to z twoimi planami szkołą boksu.
Wiesz co, plany są po to, żeby je zmieniać. Zresztą sam nie wiem, nara.
Słuchajcie, Adrian znowu został aresztowany, a ja chciałabym wam powiedzieć tyle, że jestem naprawdę mega wdzięczna Frodo. Ja wiem, że go nie lubicie, ale gdyby nie on, to dalej umierałabym ze strachu. Mam nadzieję, że tylko nie wpakował się przeze mnie w żadne kłopoty. A ty, Frodo, jeśli zaglądasz tutaj czasem, to wracaj szybko, dobra?
O, jesteś. Poznajesz mnie?
To powinienem?
No, powinieneś. 2 lata temu? O! Mieszkanie twojej babci? O!
<laughs> Przepraszam, ale ja nie wiem, o co chodzi w tym momencie.
To twoje dziecko. Proszę. Zostałeś tatą. Gratulacje.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel. A to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. 19+.